Lato w pełni przed nami, wakacje. I tak sobie myślę, że my seniorzy bardzo często z wnukami wyjedziemy gdzieś albo nad morze, albo w góry, ale zostawiamy tutaj mieszkania, cały czasami swój dorobek. Jak mamy o to wszystko zadbać, żeby wrócić spokojnie do domu?
No przede wszystkim, no, tak jak tutaj Pani zwróciła uwagę, nie wszyscy wyjeżdż- nie wszyscy pozostajemy w miejscu zamieszkania, a te osoby, które udają się na wypoczynek, muszą pamiętać o tych podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
No właśnie.
I takie podstawowe zasady bezpieczeństwa to jest poinformować sąsiada, osobę najbliższą, zaufaną, która swoją osobą sprawdzi nasze mieszkanie, odbierze pocztę, ulotki, ale przede wszystkim zwróci uwagę na osoby podejrzane, które podjeżdżają w godzinach wieczornych, nawet popołudniowych, samochodem, jakieś nieznane rejestracje
I obserwują.
i obserwują. I to tak, i już samo to, że sąsiad wyjdzie, zareaguje, wyjdzie przed płot, albo ewentualnie zapyta się grzecznie, co pan tutaj robi, może to nas uchronić przed włamaniem, niechcianym włamaniem do mieszkania, gdzie niejednokrotnie mamy dorobek całego swojego życia.
Życia tak. A najczęściej złodziej wchodzi przez okno, drzwiami, czy, czy jeszcze <laughs> jakimś innym sposobem.
No tutaj na podstawie naszej analizy faktycznie najczęściej włamywacze dostają się poprzez okno. No niestety w większości też okna są otwarte, uchylone
Nawet jak wyjeżdżamy na wakacje, nie, nie pamiętamy o tym, żeby zamknąć.
i tak, tak, zdarza się, że osoby nie pamiętają albo myślą, że jeżeli okno jest otwarte na pierwszym piętrze, no to złodziej tam się nie dostanie. Nic bardziej mylnego. Ale oczywiście złodzieje mają swoje sposoby, potrafią z naszym oknem rozprawić się w ułamku sekundy, naprawdę jest to czasem piętnaście dwadzieścia sekund, wiedzą, jak to okno otworzyć, podważyć. Tutaj też chciałbym zaapelować, bo większość mieszkańców praktykuje jakieś stare takie metody, czyli zostawia kluczyki w takim znanym miejscu, gdzie sąsiad wie, że kluczyk jest powiedzmy pod doniczką, pod wycieraczką.
Pod wycieraczką, tak.
Tak, no i złodzieje też, przede wszystkim złodzieje, zanim włamią się do naszego mieszkania, obserwują nasze otoczenie. I oni wiedzą, gdzie sąsiad idzie, czy faktycznie gdzieś kluczyki bierze z jakiegoś takiego właśnie wskazanego miejsca. No i tutaj mają ułatwioną drogę. Naprawdę, no, niejednokrotnie sami do tego się gdzieś yy, dołączamy, tak.
No tak. A jak dbać o bagaż? No bo wyjeżdżam, Idę do pociągu z tymi dziećmi. I teraz, czy też muszę o to dbać, czy nam to też grozi, że ułamek nieuwagi i możemy się bagażu pozbyć.
Dokładnie. Takie rzeczy jak bagaż podręczny, czy to będzie torebka, prawda, czy jakiekolwiek rzeczy, które wozimy sobą, musimy mieć cały czas na oku. Jeżeli udajemy się do toalety, zostawiamy pod opiekę innym osobom, oczywiście z rodziny, prawda, albo osobom zaufanym, bo inaczej naprawdę ułamek sekundy można kosztować pozbawienie się naszego bagażu.
Tak. Dorobku, do bagażu.
Dorobku, tu akurat w tym przypadku bagażu, tak?
Tak, bagażu.
I tutaj też chciałbym zaapelować do wszystkich, no niestety większość też ludzi o swoim pobycie, o swoich wakacjach informuje na mediach społecznościowych. Troszkę tym się chwaląc, prawda, że wyjeżdżamy tu, będziemy tu.
A teraz y, proszę mi powiedzieć, jak mam dbać o swoje fundusze? Czy jednak wziąć tę gotówkę i mieć ją w kieszeni, czy w torebce, czy w portfelu mężczyzna, y, czy jednak w danym banku i będąc na miejscu pobrać?
Powiem tak, nie oszczędzajmy na naszym, na naszym majątku i ja bym tutaj proponował bardziej zdeponować te pieniążki w banku, w jakiejś skrytce, chyba że mamy takie zaufanie do osoby najbliższej, rodziny, że te nasze pieniążki, całe kosztowności gdzieś tam przekazujemy. Bo naprawdę chowanie pieniędzy przysłowiowo do skarpety, prawda, gdzieś pod poduszkę, gdzieś w takie miejsca, które nam się wydaje, że ktoś nie zna, no może nas pozbawić naszych kosztowności całego naszego życia.
Bo seniorzy mamy krótką pamięć, potem zapominamy, gdzieśmy te pieniądze schowali. A proszę mi po- powiedzieć, jak Mikołów wygląda na mapie, wyglądał na mapie w ubiegłym roku. To nam grozi czy nie w czasie wakacji?
Yy...
Dużo jest włamań w czasie lipca i sierpnia.
Zdarzają się pojedyncze przypadki. Nie jestem w stanie tutaj określić, ile tego było, prawda, statystycznie, ale zdarzają się przypadki, ale to są już przypadki stricte już przedwakacyjne, w trakcie wakacji, po wakacjach tak samo y, policjanci mają cały czas uwagę, na bieżąco są zadaniowani pod tym kątem, żeby kontrolować y, w porach wieczornych, nocnych osiedla, mieszka, y, osiedla mieszkaniowe, żeby po prostu zapobiec tym, y, tym osobom, ale zdarzają się takie przypadki.
Tak, tak. Że zdarzają się. Proszę pana, jakby pan miał teraz zaapelować, bo no, jesteśmy okradzeni, okradziono nas. To gdzie pierw musimy się zgłosić? Telefonicznie czy pójść? Gdzie zgłosić wypadek? Bo to jest wypadek.
Czy to nie jest wypadek, to jest włamanie, tak? Jest to przestępstwo, jest to przestępstwo ścigane z urzędu, kradzież z włamaniem. Oczywiście, a dzwonimy numer sto dwanaście, dzwonimy i wtedy my już jesteśmy o tym powiadomieni.